Cześć, witam w poradniku Lich Fast Expo przeciwko orkom i ludziom. Znaczy w, tym, w tej części będzie tylko ork, a w następnej tak będą ludzie. Ok, mamy pomocnika Gula, który będzie nam wam mniej więcej mówił, co trzeba robić. Na początku produkujemy dwóch akolitów i następnie stawiamy altar i kryptę, dokładnie tak. Jest to dosyć proste i zrozumiałe. Myślę dla każdego, tak? <laughs> Nieważne jaki jesteście graczem, dobrym, mocnym, średnim, to i tak każdy jest to w stanie zrobić. I teraz tak, w momencie jak zrobicie te ruchy pierwsze, zbieracie sto pięćdziesiąt złota i stawiacie Zigurata pierwszego. Mamy za chwilkę sto pięćdziesiąt złota, ja od razu stawiam Zigurata. Pyk.
Mój los został
Tak jest, mamy to. I teraz tak, po tym Ziguracie musimy zamówić sobie kolejnego akolitę. I ten akolita, e, a nie zamówiłem go, sekundka, teraz go zamówimy. I ten akolita postawi nam sklep, po czym zabije Crittera. I teraz tak, e, tego Crittera musimy zabić po to, żebyśmy mogli sobie od razu, jak wyjdzie nasz bohater, żebyśmy mogli sobie od razu zrobić szkielety, które przyspieszą nasze creepowanie.
Nie mogę już to rozkazem.
Widzicie, stawiam sklep, teraz akolita idzie na polowanie,
Przywoływanie.
po czym pójdzie na skautowanie.
Przywoływanie.
Robimy gula od razu, kolejnego, jak możemy, jak zrobi się nam krypta.
Zakończę twe życie.
Zrobiliśmy gula, mamy jeszcze super bloka, nie możemy jeszcze bohatera zrobić, tak to niestety wygląda. Ok, robimy lisza. I teraz tak, stawiamy sobie kolejnego zigurata. Tak jak mieliśmy to rozpisane. I produkujemy cały czas gulę. Trzeba o tym pamiętać, żeby gulę cały czas produkować.
Jest dla mnie rozkazem. Oddam życie za Ner'zhula. Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Przeciwnik ma pięć tysięcy sto ileś tam M R-a, widzieliście na początku gry. Mhm. W momencie jak wyjdzie nasz lisz, patrzcie, skautujemy sobie przeciwnika i co robi? Musimy zobaczyć, czy to są headhunterzy, czy nie.
Zgodnie z twoją wolą.
Ok, widzimy Warmilla, to znaczy, że są headhunterzy, wracamy naszym akolitą do bazy. I teraz tak, będziemy mieli cztery gule w momencie, jak wyjdzie nasz bohater. Ok, wyszedł Farseer. Więc co? Dobra, jak tego akolitę tak stracę, niech zagra nam przynajmniej na czas. Ok, robimy nowego akolitę, bo tego stracimy.
Ukończone dla mnie rozkazem.
Ok, sprzedajemy itemy, kupujemy itemy, których potrzebujemy do skripowania i zrobienia expa, łapiemy nasze gule, niech oddadzą drewno. I dzięki temu, patrzcie, dzięki temu, że zabiłem tego crittera, patrzcie, mogę sobie od razu zrobić e, dwa szkielety. I mam dwa szkielety. Akolita już jest gotowy. Cały czas produkujemy gule. Trzeba o tym pamiętać. Cały czas produkujecie gule. Zmieniamy sobie powolutku agro na szkieletach. Szpony ataku, bardzo fajny przedmiot, nic nie tracimy.
Wolę sobie ja zawsze najpierw tego kampa skreepować, zanim, e, zanim pójdę na kopalnię złota, bo dzięki temu, patrzcie, będę miał cztery szkielety teraz. Widzicie? I mam cztery szkielety, żeby szybciutko sobie skreepować kopalnię. Gdyby przeciwnik mnie tam próbował łapać, to ja już w razie czego mam dużo więcej jednostek też. Więc na przykład mogę dwa szkielety wysłać, dwa szkielety i gula wysłać za jego farsirem i mikrować się z jego wojskiem, gdyby tu był, tak? Ale go nie ma. I teraz tak, jak najszybciej stawiamy zigurata i budujemy kopalnię naszą. Ok, niestety, ale akolita został złapany. Normalnie byśmy to zrobili tak szybko, jak tylko możemy. Mikrujemy, wiadomo, jednostki i gramy rytuał. I teraz dzięki temu, że mamy rytuał, Lich nigdy nie będzie miał problemu z maną. Dlaczego? Bo szkielety, które sobie kastujemy, możemy je zjadać za pomocą rytuału i cały czas regenerować sobie za darmo, niemalże za darmo, manę na Liszu. I teraz tak, e, jako że robimy expa, nie, gramy na orka, na razie posiedzimy przy naszej bazie, tak? Postawimy sobie nekropolię. Patrzcie, cały czas produkuję gulę, stawiam sobie nekropolię. I to tak, spójrzcie, co, ma, co mówi nam gul. Dokładnie tak. To, co mówi nam gul, już nie będę powtarzał w tym momencie, ale nekropolia jest bardzo ważna, jest bardzo przydatna przede wszystkim. Ok, robimy akolitów, już expo raczej się postawi. Trzeci poziom na liszu sobie zrobię. Skastujemy nowy, bo i tak mam manę. Patrzcie, zjadam szkieleta. Pyk, czterdzieści pięć many zregenerowane w sekundę.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Cały czas sobie próbuję. I teraz tak, tutaj sobie zrobię Frost Towera, tak widzicie, nie robię Towera, ale gdyby do was ork przyszedł do bazy do głównej i próbował zabijać akolitów w głównej bazie, tam też sobie w razie czego stawiacie Towera. Wiadomo, musicie też grać z grą. Dobra, mamy trzeci poziom na liszu, robimy sobie akolitów. Gule idą zebrać drewno i tak dalej, bo, bo musimy sobie techa zaraz zrobić. I teraz tak, idziemy naszemu za chwilkę liszowi kupić buta. Sprzedamy ten pierścionek, sprzedamy te ciżemki plus trzy do zwinności, kupimy sobie buta i circleta. Na circleta jeszcze trzeba poczekać. I mamy circleta, czyli ten diadem arystokracji, tak? Ok, gdzieś tu jest przeciwnik, szukamy go, może uda się zrobić Creepjacka. Robimy cały czas akolitów, ok. O, jest! Creepjack, pyk! I patrzcie, zrobiliśmy mu Creepjacka i sam Lich może tutaj robić presję. Patrzcie, mamy iluzję, która będzie nam teraz dawała wizję. I patrzcie, nie bije się jak nie muszę. Patrzcie, mamy buta, po to mamy buta, żebyśmy mogli się z nim kajtować. Czekamy na dobrą pozycję, rzucić nowe. O, teraz. Dobrze. I zabijemy, patrzcie, pierwszy.
Ukończone potępieni stają na twoje rozkazy.
Martwy Headhunter, nice. Zaraz mamy kolejne nowe, robimy te trzy. Te dwa, przepraszam. W momencie jak zrobimy te dwa, ok, nowa. Stawiamy yy, cmentarz. Ok, już nie mam many, mogę się cofnąć. Szkieletów potrzebuję, żeby teraz zagenerować manę.
Mogę tu przytrzymać.
No, no, stawiam cmentarz. Dobra, i teraz od razu stawiacie po tym cmentarz. Jak postawicie cmentarz, jak w bazie nie stawiam towera, tylko dlatego nie postawiłem go wcześniej, dlatego że byłem, yy, byłem bezpieczny w early game'ie. Ale teraz sobie mogę go postawić, tak? Kupiłem sobie znowu szkielety i kupię sobie różdżkę i dzięki temu mogę się wyhealować zaraz bez problemu. Biorę tych, te gule i idziemy sobie creepować. Tutaj za pomocą iluzji ściągnę sobie kampa. Zaraz sobie dostawimy drugą kryptę.
Ok, poluję kampa, patrzcie, idziemy sobie za darmo sklipować. Po całym creepowaniu zregenerujemy sobie manę na liszu, H P i tak dalej. Tutaj sobie zostawimy Ziguricika, zostawimy sobie kryptę. No i mamy super ekonomię, jesteśmy raczej bezpieczni, tak mi się wydaje. Zabiliśmy kilku, kilku headhunterów, od razu zjadam szkieleta, żeby regenerować manę, cofam gula, żeby zbierał drewno. Generalnie do, do drewna trzeba mieć tak w pewnym momencie, jak skończycie creepować, cztery gule minimum, nie? Ja sobie zaraz te gule tutaj dorzucę. I tam trzeba mieć tak ze cztery gule minimum, nie? Jak macie pięć, to będzie sto procent git, cztery to jest minimum. Ok, zregenerujemy sobie życie, patrzcie, pyk. Zaraz będzie życie. Mana jest. I patrzcie, widzicie? Patrzcie, Lich cały czas biega z czterysta many. Nie ma problemu z maną w, tym, w, tą, w tej strategii w ogóle, naprawdę. To jest super strategia, Lich jest potężnym bohaterem. Ok, robimy upgrade do ataku dla Fiendów i zaraz zaczynamy produkować Fiendy. Szukamy przeciwnika, czy nie creepuje nam tu jakiegoś kampa. Okej, tego nie robi. Może Reda robi, albo kopalnię złota, zaraz zobaczymy. Albo golema, zobaczymy za chwilkę. Dobra. Eee, dobra, cztery gule, to jeszcze jednego dorobię sobie tutaj gola, tak jak mówiłem, pięć guli jak macie to jest git, robię już sobie też findy, okej, on to zrobił, zrobimy sobie szkielety, zjemy szkieleta od razu leman. O, i jest, widzicie? I patrzcie, ma headhunterów, ma bohatera drugiego i tak dalej, ale patrzcie, my mamy nowe, nowa jest potężna. Wymiana gule za headhunterów to jest generalnie bardzo dobra wymiana dla was. Gule to są bardzo słabe jednostki. Znaczy bardzo słabe. Na tym etapie gry, jak już jest mass versus mass, to gule sobie średnio radzą, tak? Mamy buta, dzięki czemu nie musimy się bać jakoś super hexa. Dobra, tamtego już dobiję, szkielety dobiją, ok. Patrzcie, rozsyłamy szkielety, żeby dobiły tych headhunterów i jest super, tak? Mamy, dobra, robimy od razu D trzy, stawiamy rzeźnię, robimy drugiego bohatera. Robimy zaraz upgrade, wszystko, cały czas kontynuujemy. Do fiendów zakopanie. Okej. E, tak jest, upgrade do ataku. I patrzcie, ekonomia, wszystko pięknie pracuje, pięknie. Wszystko mamy wyskautowane. Gule niech tam zbierają drewno. Widzicie? Patrzcie, miałem pięć guli do drewna, a patrzcie, jakie są problemy z drewnem. To nie jest wcale takie proste. Robimy, patrzcie, szkielety, znowu regeneracja many i H P. I super. No i teraz tak, to co my chcemy tak jak naprawdę teraz w tym momencie zrobić, to już się nie chcemy bić z przeciwnikiem. My teraz będziemy chcieli sobie właśnie creepować i po prostu uzbierać sobie sześćdziesiąt siedemdziesiąt supply'a i zaatakować orka w jego expo, jeśli zrobi, albo po prostu w jego bazie, tak? Więc zaraz sobie pójdziemy creepowanie. Mamy dekacza, od razu z dekaczem pójdziemy creepować. Dobra. No i idziemy sobie creepować z dekaczem, robimy od razu statuę do regeneracji życia i many. Upgrade'y robimy, wszystko, ekonomia hula pięknie.
Lisza możemy wystawić do tankowania, dostanie coila. Weba robię na wypadek, gdy przeciwnik miał wiwy. Upgrade'y do ataku się robią. Patrzcie, szkielet, pyk, zjadacie od razu i macie mnóstwo znowu many na liszu, widzicie? Mikstura many, super.
Badania.
Okej.
Przywoływanie ukończone.
Kupimy inwulka, tak macie. No i produkujecie cały czas tak naprawdę findy, statuły, trzeci bohater, upgrade do ataku już mamy zrobione dwa, więc robimy sobie jeden do pancerza. I patrzcie, przebijacie w miarę szybko limit, pięćdziesiąt pięć już mam. Zjadam sobie znowu szkieleta. No i co, może, może pójdziemy sklipować na dole moje kampy. Zrobimy sobie tego gnola i pójdziemy do czerwonego kampa. O! Oho, dobra. Spokojnie, Lisz ma inwula, ma D K. D K, widzicie? Cofnąłem D K, zobaczcie na to. D K musi być z tyłu. Jak D K nie zginie, nie zginie wasz bohater. Nie ma opcji. On nie ma jak go zabić. Patrzcie. Widzicie? Lisz uśmiechnięty, zadowolony <laughs> tankuje. Takie obrażenia, że to jest głowa mała, nie? Ach, uciekł mi. Myślałem, że go zabiję. Dobra, i patrzcie, widzicie? Super. Nic nie straciłem. Patrzcie, Lisz znowu połyka manę i jest git, nie? Dobra, idziemy sobie creepować. Atakujemy dopiero. Y, zrobimy Drow Rangerkę trzecią pewnie. Y, a, i nie zauważyliście tego. Przed chwilką sobie zrobiłem upgrade do plecaka dla jednostek, dlatego że mój bohater nie musiał się cofnąć, żeby kupić orba. Orba doniesie mi po prostu jednostka, nie? Fiend, którego zaraz zrobimy. Dzięki temu sobie mogę normalnie creepować, o nic się nie muszę martwić, nie muszę się cofać i nie tracę czasu, tak? Zaraz, mam, mam teraz tysiąc złota, ale zaraz to złoto zniknie, zobaczycie. To nie jest tak, że o Boże, ile ma złota. Nie, to złoto zaraz zniknie. To wszystko jest normalne, zaplanowane, tak? Zaraz zobaczycie, jak to wszystko zniknie. Dobra, no i jak widzicie, nie? Idzie to naprawdę dobrze na razie. Strategia jest super. Generalnie Lich Expo to jest jedna z najlepszych strategii aktualnie w grze, jakie są. I patrzcie, widzicie, patrzcie. Mana, orb i kupuję bohatera. I patrzcie, miałem przed chwilą tysiąc, ile tam, dwieście, trzysta golda? I już nie mam zero, patrzcie. Kupię jeszcze teraz bohatera, przerzucę itemki najpierw. E, dobra, nie. Inwulaty, T P T. I patrzcie. Gdzie jest, gdzie jest Drow Rangerka tu? Dobra. Widzicie? Dobra, weźmiemy Silensa. I prawie nie ma złota. I zaraz zaczniemy produkować dalej itemy, te jednostki, przerzucimy sobie itemy. I tej nadwyżki nie ma, nie? I tej nadwyżki po prostu nie ma. Widzicie? Patrzcie, nadwyżka jest zbita. I teraz tak, całego golda nie wydajemy, bo możemy też prawdopodobnie zrobić destro sobie, jak będzie trzeba. Okej, jest przeciwnik tu.
Ziemble przychylił się do twej decyzji. Niech się tak stanie.
Okej. I widzicie, no Lich wszystko sam niemalże zabija, nie? I teraz zwróćcie uwagę tak naprawdę, obejrzyjcie sobie tą gierkę jeszcze raz. Zobaczcie, co ja w tej grze tak naprawdę zrobiłem, coś, czego nie zrobi jakiś super mocny gracz. Tak naprawdę niczego. Każdy jest w stanie to zrobić, nie? Tą strategię. Wiadomo, jeżeli zagracie na, jeżeli tą strategią wygracie kilka gier pod rząd i nagle zaczniecie trafiać jakichś uberkoksów, dobrych graczy, to faktycznie będziecie mieli ciężko, nie? Ale ja w tej grze starałem się robić jak najmniej, żeby wam pokazać, że to nie jest wcale ciężkie, nie? Strategia jest jedną z najlepszych strategii, jakie aktualnie są w grze. Tylko dobijemy sobie tego F S-a. Jedna z najlepszych strategii, jakie są aktualnie w grze. I jak ktoś gra Undeadem, musi grać tą strategię. W jeden na jeden. Ona jest świetna, jest super, a co najlepsze, jeżeli gracz się nauczy tej strategii, o, i G G, to będzie potrafił jednocześnie grać na orka i na elfa. To była dosyć szybka gierka. Mamy wbijony, wbity pojedynkowicz. Prawdopodobnie jeszcze wam pokażę, jak grać na Huma, ale to w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć.